Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy w naszych kościołach, to jest fragment wyjęty z listu apostoła Pawła do Efezjan, rozdział piąty, od piętnastego wiersza. Wsłuchajmy się w te słowa. Apostoł Paweł pisze do kościoła tak. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować. Nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy. Wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. I nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha, rozmawiając z sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Panie łaskawy Boże, piękna jest Twoja wizja dla Kościoła, dla naszego życia. Panie, dziękujemy Ci za to, że o tej wizji nam przypominasz, chociaż wiesz, że my jako ludzie bardzo często mamy swoje wizje, swoje pomysły. Panie, Ty chcesz, aby przede wszystkim pośród nas była miłość, bo ona świadczy o tym, że Ty jesteś pośród nas, że jesteś żywy i prawdziwy i świadczy wobec innych, że zmartwychwstałeś i że godzien jesteś zaufania. Dlatego prosimy Ciebie, Panie, kiedy rozważamy ten fragment, aby Twój Duch Święty działał, aby nas prowadził ku chwale Twego Syna. Amen. Siostro, bracie, czytałem ostatnio taką anegdotę, że pewien kurier dostarczał paczki i w pewnym domu nikogo nie zastał. Nikt nie otworzył drzwi, ale usłyszał głos: pomóż mi, pomóż mi. Kurier zachował się odpowiedzialnie, zadzwonił po policję i okazało się, że w środku zamknięta była papuga, która nauczyła się wyrazów, które najczęściej były wypowiadane w domu. Nawet dźwięków. Umiała szczekać, miauczeć, ale też i wypowiadać poszczególne słowa. Zastanawiałem się, jakich słów nauczyłaby się, gdyby była w naszym domu? Co najczęściej słyszałaby z naszych ust?
Kochani, apostoł Paweł w rozdziale piątym listu do Efezjan zapisał prawie dwadzieścia wskazówek dotyczących naszego codziennego życia. Większość odnosi się do takiego procesu, które można byłoby nazwać budową naszego domostwa. Chodzi dokładnie o to, co dzieje się w naszych mieszkaniach, w naszych domach. Jak wygląda to, co się tam dzieje. Jeden z autorów książek chrześcijańskich napisał, że nasze domostwa otoczone są przez wrogie i agresywne siły duchowego wroga, które czasem bezmyślnie i nieświadomie wpuszczamy w nasze domy i one oddziałują na nasze relacje i całą sferę życia. I chyba rzeczywiście tak jest, że świat jakoś nieszczególnie podkreśla, jak ważne jest to, co dzieje się w domu. I myślę, że bardzo często też tak bywa, że uznajemy tą sferę za zupełnie prywatną, o której się nie rozmawia na zewnątrz i bardzo często o której nawet nie rozmawia się wewnątrz z domownikami. Natomiast Biblia uczy nas czegoś zupełnie innego, czegoś odwrotnego. Dom nie tylko nie jest strefą prywatną, ale jest też siłą napędzającą Kościół, do którego należysz. Duchowy rozwój Kościoła jest związany z duchowym rozwojem naszych domostw. Duchowy rozwój naszych domów jest związany z duchowym rozwojem naszych zborów. Jest to ze sobą ściśle powiązane. Jedno zależy od drugiego. Im więcej Ducha Świętego w naszych domach, tym więcej Ducha Świętego w naszych zborach. Dlatego też ten rozdział jest tak bogaty w cenne wskazówki wyrażające głęboką troskę apostoła o to, co dzieje się w domach odbiorców tego listu. Jak wygląda ten dom? Jak wyglądają relacje, które tam są? Apostoł nawet pozwala sobie indywidualnie skierować niektóre wiersze tego rozdziału do żon, do mężów, do dzieci, rodziców, aby każdemu coś powiedzieć, aby każdemu dać do myślenia, aby mądrze budować dom, jaki został im powierzony. Spróbujmy zatem spojrzeć na ten fragment z perspektywy tworzenia domostwa, trochę na wzór domów, w których mieszkamy, gdzie liczy się podłoże, fundament, ściany i to, co jest wokół. Dla ludzi nie znających się za bardzo na budownictwie, tak jak ja, podłoże nie jest pierwszą rzeczą, która przychodzi mi na myśl.
Raczej prędzej pomyślałbym o fundamentach, o zastosowanej technologii, o materiałach, ale niekoniecznie o podłożu. Tymczasem stabilność domu zaczyna się od podłoża. Apostoł Paweł też zaczyna od podłoża. Od podstawy. O tym przeczytamy zaraz na początku całego rozdziału. On od podstawy zaczyna i zamierza napisać wszystko na podstawie tego, co napisał w wierszu pierwszym. Czyli bądźcie naśladowcami Boga. To jest podstawa. Wszystko inne, co napisał, wynika z tego wiersza pierwszego. Początkiem, podłożem jest Pan Bóg. Zaczynamy od Niego. Zaczynamy na Nim. No bo jeśli jesteśmy tylko słuchaczami, a nie naśladowcami, którzy mają konkretne doświadczenie w życiu z Bogiem, niezależnie od czasu, no to no możemy ten rozdział przeczytać, posłuchać, może być ciekawy, możemy powiedzieć, o ładnie Paweł napisał, ale tak naprawdę niewiele co wniesie w nasze życie, jeśli Bóg nie będzie podstawą naszego życia. Mając to na uwadze, Paweł pisze między innymi: baczcie więc pilnie, jak postępujecie, nie jako głupcy, lecz jako mądrzy. Dosłowne tłumaczenie: uważnie rozglądaj się celem uniknięcia upadku. Innymi słowy, uważaj na to miejsce, w którym jesteś, w którym stoisz, w którym żyjesz, w którym pracujesz. Uważaj na to, gdzie chodzisz. Zwróć uwagę na decyzje, które podejmujesz, w jakiej znajdujesz siebie sytuacji. To wszystko ma znaczenie. Kiedy stawiamy małe dziecko, które dopiero zaczęło chodzić, kiedy go stawiamy na, na podłodze czy na ziemi, ono nie ma jeszcze wypracowanego takiego zmysłu przewidywania, co się stanie, jeśli natrafi na przeszkodę. Ono się musi dopiero tego nauczyć. Dokładnie tak samo jest w naszym życiu z Panem Bogiem. Paweł pisze, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Niektórym z nas zdarzyło się pojechać nad polskie morze i przychodzi taki wreszcie ten czas, kiedy jesteśmy już na miejscu, jest urlop czy wakacje i dzień w dzień pada deszcz.
No, próbujemy gdzieś tam pojechać, niby coś zobaczyć, gramy w gry planszowe, trzeci dzień, czwarty dzień, ale mamy takie poczucie, że tracimy czas i pieniądze. No, jesteśmy tam, gdzie mieliśmy być. Niby pięknie, udało nam się wyjechać, ale jednak wykorzystujemy jakby absolutne minimum z tego, co moglibyśmy zrobić. W naszej wierze możemy spędzić, siostro i bracie, całe lata, a nawet całe życie, tkwiąc w tym samym miejscu, powtarzając te same formułki, wykonując te same gesty, nie decydując się na żaden dodatkowy krok, tylko to minimum, to co trzeba, ale nic poza tym, nic więcej. Gdy Paweł mówi o tym, by wykorzystać krótki czas, jaki jest nam dany tutaj na ziemi, mówi o wizji, jaką Pan Bóg ma dla swoich naśladowców. Jakie On widzi możliwości, potencjał w życiu z Nim, który przecież nie może sprowadzić się tylko do obecności na nabożeństwie raz na jakiś czas. Ale chodzi o całe spektrum życia w Bożej obecności, tam gdzie jesteśmy. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, w oryginale bezmyślni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. Co to znaczy być czy działać bezmyślnie? Wyczytałem ciekawą rzecz, że bezmyślność objawia się między innymi brakiem zadawania pytań. Ja nie potrzebuję wiedzieć więcej. To, co mam, to mi wystarczy. Po co się pytać, po co się dowiadywać? Tak jest dobrze. Niechęcią do wymiany poglądów. No co będę z innymi rozmawiał? Tyle lat nie rozmawiałem, to przecież jest dobrze, nie? Oraz, uwaga, sztywnością poznawczą. To, co wiem, to mi wystarczy. Wiecie, przysłowiowe klapki na oczach. Nie potrzebuję nic więcej. Popatrz, w Biblii Kościół to ludzie naturalnie, instynktownie nastawieni na ciągły rozwój, nowe doświadczenia, nowe wyzwania, wzrastanie w wierze, w poznaniu Boga, różne służby, różne formy zaangażowania, rozmowa o wierze, o życiu z Bogiem, sprawdzanie, co Biblia mówi na ten temat, co na ten temat, jak teraz to wdrożyć, jak sobie w tym pomagać wzajemnie, co zrobić, żeby się w tym rozwijać. Dziś normalność wygląda zupełnie inaczej. Jakiekolwiek inicjatywy będą przyjęte przez większość tylko pod warunkiem, że się nic nie zmieni.
Na koniec naszego fragmentu Paweł pisze: i nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha, rozmawiając z sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu, dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Chrześcijanin to jest taka osoba, szczególnie według listu do Rzymian, która jest pod wpływem Ducha Świętego. To, co co mówi, to jak się zachowuje, wynika z obecności Ducha Bożego w jego życiu. Owocem tego, jak pisze Paweł w liście do Galacjan, jest między innymi miłość, radość, pokój, dobroć, łagodność, uprzejmość, samokontrola. Odwrotnością tego stanu jest upojenie alkoholem. I teraz niezależnie od tego, czy wynika z choroby alkoholowej, czy z jakiegoś jednorazowego wyskoku, zawsze przynosi destrukcję naszemu ciału, naszemu życiu, naszym bliskim, dlatego że alkohol przejmuje kontrolę nad naszym umysłem i nad naszym językiem. Paweł mówi, że zarówno myśli, jak i język osoby będącej pod wpływem Ducha Świętego będą przejęte Słowem Bożym, pieśnią, uwielbieniem, wdzięcznością. To jest naturalna oznaka obecności Ducha Świętego w naszym życiu. Paweł zwraca na to uwagę i daje do myślenia swoim odbiorcom. Podsumujmy. W świecie tak skomplikowanym jak czasy Pawła albo nasze czasy, gdy tak łatwo stracić z oczu cel, tak łatwo jest zagubić się czy pogrążyć w narzekaniu, utknąć tylko na problemach. Paweł wzywa do tego, aby zacząć od podłoża. Zacząć od początku. Zacząć od nowa. Zacząć od Pana Boga i spróbować na Nim budować. Może zacząć na Nim budować. Albo umocnić to podłoże, by wszystko zaczynało się od Niego. Aby przejąć się naśladowaniem Go. To pozwoli, pozwoli nam otworzyć się na Ducha Świętego, który będzie dla nas wsparciem w codziennym życiu, w naszych relacjach wzajemnych i zadaniach, które są przed nami. Naśladuj Boga, świadomie wykorzystuj czas, wzrastaj w poznaniu woli Bożej, napełniaj się Duchem Bożym i trwaj w społeczności z innymi wierzącymi. Tak można odczytać i w ten sposób przemyśleć fragment, który dzisiaj rozważamy. Amen.